Witajcie, drodzy przyjaciele, porozmawiajmy o problemach Skody Yeti. Skoda Yeti jest generalnie solidnym i stosunkowo niezawodnym pojazdem, jednak przy wyborze półsamochodu należy wziąć pod uwagę styl jazdy i pochodzenie, sposób użytkowania pojazdu. Wiele pojazdów było przeciążonych jazdą poza asfaltem, co oczywiście negatywnie wpływa na ogólny stan pojazdu. Takie pojazdy kryją różne uszkodzenia lub nadmierne zużycie sprzęgła i podwozia. W przypadku silników benzynowych należy sprawdzić lub wymienić układ rozrządu, łańcuch lub pasek, a także sprawdzić, do jakiego celu pojazd był wykorzystywany. W przypadku silników benzynowych, wtrysk bezpośredni i pośredni, zaleca się nie zaniedbywać wymiany świec zapłonowych. Z czasem cewka ulega uszkodzeniu, co prowadzi do nierównomiernej pracy mniejszych cylindrów. W przypadku silników z wtryskiem pośrednim zaleca się wymianę świec zapłonowych co 60 tysięcy km, w przypadku silników TSI i WSI co 50 tysięcy km, przy częstszej jeździe po mieście co 40 tysięcy km. W przypadku Skody Yeti z silnikiem TSI rzadko występują problemy z mechanizmem napędowym, łańcuch lub klucz hydrauliczny. Na żywotność mechanizmu napędowego, jak również na okresy międzyobsługowe wpływa okres wymiany oleju silnikowego i styl jazdy. Problemy z mechanizmem przekładni ujawniają się poprzez głośny rozruch, trwający kilka sekund. Zwykle gdy silnik jest zimny, np. po nocnym postoju, ale czasami łańcuch hałasuje, gdy silnik jest ciepły, np. podczas jazdy na niskich obrotach. W zależności od silnika winowajcą jest albo niesprawny hydrauliczny klucz łańcuchowy, albo rozciągnięty łańcuch. Problemu nie należy ignorować i konieczna jest wymiana całego mechanizmu napędowego silnika, w przeciwnym razie łańcuch może przeskakiwać i powodować znacznie większe problemy. W zależności od rodzaju silnika problemy z napędem objawiają się jasną kontrolką ostrzegawczą MIL, diagnostyka silnika, gorszy rozruch, zmniejszona moc lub gorsze zużycie. W zależności od rodzaju silnika producent zmodyfikował mechanizm napędowy silnika w latach 2011 i 2012. Większość problemów z napędem została rozwiązana w okresie gwarancyjnym, ale wiele silników, zwłaszcza tych mniej używanych, nadal może mieć problemy z napędem. Jeśli nie można znaleźć historii serwisowej lub jeśli w silniku znajduje się oryginalny łańcuch, zaleca się wymianę mechanizmu napędowego na zmodyfikowane komponenty. Silniki TSI, odkładanie się zwiększonej ilości sadzy, albo w samym silniku, albo w kolektorze dolotowym. Zwiększona produkcja sadzy w komorze silnika wskazuje na ogół na długie okresy między wymianami oleju. Rezultatem jest stopniowy spadek mocy silnika, gorsza praca silnika, a także ryzyko przegrzania zaworów, zwiększone zużycie turbosprężarki, jak i samego silnika. Dlatego zaleca się wymianę oleju maksymalnie do 15 tysięcy km, jednego na rok, przy większej liczbie użytkowanych pojazdów, oczywiście krótszy okres między wymianami oleju.
Zwróć uwagę na jakość paliwa. Od czasu do czasu dolewaj benzyny o większej liczbie oktanowej, min. 98, lub regularnie dodawaj, przynajmniej raz na od 3 do 5 tysięcy km, dodatek do benzyny. Zwłaszcza jeśli zaniedba się konserwację lub okresy międzyobsługowe zostaną wydłużone powyżej 15 km, hydrauliczne popychacze zaworów mogą się zatkać. Problem ten stopniowo objawia się spadkiem mocy silnika, oscylacjami biegu jałowego, późniejszą utratą ciśnienia w silniku, uszkodzeniem zaworów, nadmiernym zużyciem wałka rozrządu i zwiększonym zużyciem oleju. Wydłużanie okresów międzyobsługowych lub stosowanie nieodpowiedniego oleju stopniowo prowadzi do nadmiernego zużycia mechanizmu napędowego, szybszego rozciągania i zwiększonego hałasu łańcucha rozrządu, silniki z napędem łańcuchowym. Silnik TSI ma czasami problem z brudnym katalizatorem, co jest szczególnie prawdziwe w przypadku kierowców, którzy jeżdżą z reguły wolno, a silnik pracuje na niskich obrotach. Na dłuższą metę taki styl jazdy wiąże się z ryzykiem zatkania katalizatora, co jednostka sterująca może czasami uznać za awarię katalizatora. Zaleca się, aby od czasu do czasu wyjechać na otwartą drogę i jechać trochę mocniej. W przypadku silników TSI, które są eksploatowane częściej na krótszych dystansach, zwłaszcza przy zimnym silniku, istnieje ryzyko, że olej silnikowy zostanie nadmiernie rozcieńczony niespaloną benzyną, co niesie ze sobą dodatkowe niebezpieczeństwo nadmiernego zużycia silnika. Rozwiązaniem jest jazda autostradą od czasu do czasu lub częstsza wymiana oleju silnikowego. Silniki TSI często mają szorstki dźwięk po zimnym starcie, mniej kulturalną pracę i czasami niższe przyspieszenie. Jest to spowodowane nagłym nagrzewaniem się katalizatora przez podniesienie temperatury spalin. Jednak ten reżim trwa tylko chwilę i nie oznacza problemu technicznego. Silnik TSI, pierwszy 4 TSI i pierwsza 8 TSI jest bardziej narażony na nadmierne zużycie mechanizmu zmiennych faz rozrządu, co skutkuje głośniejszą i nierównomierną pracą silnika, szczególnie przy niższych obrotach lub komunikatami o błędach, MIL lub obniżoną mocą. Zaleca się wymianę wariatora razem z łańcuchem napędowym. W pierwszych latach pierwsze 4 TSI był znany z problemu z zaworem obejściowym turbiny, co objawiało się spadkiem przyspieszenia. Większość tych błędów rozwiązano poprzez wymianę obudowy turbiny, która została zmodyfikowana. Czasami zdarza się wyciek oleju, najczęściej w wężu odpowietrzającym obudowę, zwykle przy 1,2 TSI. W przypadku silników diesla, o przebiegu powyżej 150 tysięcy km, może pojawić się problem nadmiernie zużytego koła zamachowego, objawiającego się drganiami na biegu jałowym, szarpaniem przy ruszaniu oraz hałasem przy niższych prędkościach. Najczęstsze awarie silników pierwsze 6 DA i drugie 0 DA to pękanie zaworu EGR chłodnicy, częściej zimą, a szczególnie w przypadku pojazdów, zwłaszcza pojazdów poruszających się na krótszych trasach, przedostawanie się płynu chłodzącego do dolotu, utrata płynu.
Utrata płynu chłodzącego może być również spowodowana przez pompę wody, dlatego zaleca się jej wymianę razem z rozdzielaczem, co oszczędza pracę i pozwala uniknąć niepotrzebnych problemów. Podczas częstszej jazdy na krótkich dystansach pojawiają się problemy z zaworem EGR, zabrudzenie, słaby ciąg, dławienie lub tryb bezpieczeństwa, wraz z kontrolką silnika. Układ recyrkulacji spalin steruje dwoma zaworami, jeden jest sterowany pneumatycznie przez chłodnicę, a drugi, za pośrednictwem silnika L, przechodzi bezpośrednio z powrotem do dolotu. Wraz ze wzrostem liczby km, zawór silnika L stopniowo się zapycha, co powoduje nadmierne obciążenie silnika elektrycznego. Rezultatem jest przepalenie elektryczne silnika, który steruje zaworem zaworu EGR. Zawór EGR i układ chłodzenia spalin są dość drogie. Silniki wysokoprężne drugie 0 DA, 103 i 125 kW mogą być dotknięte problemem regulacji zaworów wirowych z powodu zatkania sadzą. Aby sterować klapami, wymagana jest zwiększona siła, co powoduje pęknięcie drążka sterującego i nieprawidłowe działanie systemu. Błąd zwykle objawia się zwiększonym zużyciem energii przez silnik, nierównomierną pracą lub przejściem w tryb bezpieczeństwa. Zużyte wtryskiwacze wiążą się z większym przebiegiem. Nadmierne zużycie lub awaria wtryskiwacza może również wiązać się ze stosowaniem paliwa o niższej jakości, dlatego zaleca się od czasu do czasu dodawanie wysokiej jakości oleju napędowego. Wtryskiwacze są bardziej wrażliwe, szczególnie w przypadku silnika pierwszego 6DA. Nadmierne zużycie wtryskiwacza powoduje następujące problemy, takie jak zimny rozruch silnika, nierównomierna praca, niewielkie wahania prędkości obrotowej lub słaba moc silnika. Większy przebieg niesie ze sobą ryzyko problemu z turbosprężarką, co objawia się zwiększonym zużyciem oleju, zasysaniem oleju do dolotu, zmniejszoną, zmienną mocą lub problemem z kontrolą ciśnienia napełniania. W przypadku silnika pierwszego 6DA, Euro 5, czasami występuje lekkie gaśnięcie silnika, wahania obrotów silnika lub utrudniony rozruch. Powodem są zazwyczaj nieprawidłowe dane przepływomierza, co wymaga jego wymiany. Często jednak zdarza się, że nie ma żadnych problemów, a przyczyną może być nieodpowiedni filtr powietrza, najlepiej wymienić oryginalny, lub awaria czujnika temperatury. Problemy z filtrem DPF występują zazwyczaj dopiero po większych przebiegach, zwykle powyżej 250 tysięcy km, a jeśli już się zdarzają, to najczęściej są wynikiem częstej jazdy na krótszych trasach, kiedy regeneracja jest niewystarczająca i filtr stopniowo się zapycha. Oczywiście na żywotność filtra DPF wpływa również stan samego silnika, a w szczególności zużycie układu wtryskowego, EGR, turbiny, głowicy cylindra, zaworu i tłoka, cylindra.
Problemy z układem DPF są zazwyczaj sygnalizowane za pomocą kontrolki, przełączając silnik w tryb bezpieczeństwa. Zbliżający się koniec filtra DPF objawia się zazwyczaj zwiększoną częstotliwością regeneracji przy niewielkim wzroście średniego zużycia. W przypadku pojazdu wyposażonego w sześciobiegową skrzynię biegów DSG należy odpowiednio sprawdzić skrzynię biegów. Zmiana biegów musi być bezgłośna lub twarda w obu trybach, automatycznym i manualnym, nawet przy dużych prędkościach. Ponadto jazda powinna być jak najbardziej płynna i bez nadmiernych wibracji. Ważne jest również dokładne sprawdzenie przełożeń dźwigniami na kierownicy w górę i w dół. Problem z DSG, tylko sporadyczne problemy z elektroniką sterującą, ale koniecznie wymień olej do 60 tysięcy km, dla wersji sportowych co 30 tysięcy km, około 5 litrów VWG 0521 82 A2 A6. Wymiana oleju jest szczególnie ważna ze względu na powstawanie zanieczyszczeń zestawów, a także z powodu drobnych cząstek metalu z kół zębatych, które negatywnie wpływają na działanie i żywotność elementów przekładni. Problemy z mechatroniką lub nadmierne zużycie sprzęgieł występują głównie przy większych przebiegach, najczęściej powyżej 200 tysięcy km, lub dzikim stylu jazdy, szczególnie w połączeniu z mocniejszymi silnikami. Skrzynie biegów DSG są bardzo dobre, ale skrzynie DSG w połączeniu z mocnymi silnikami i zaniedbania w zakresie konserwacji zostawiają ślady, a nowy właściciel spodziewa się wysokich kosztów naprawy. Niezawodność i żywotność siedmiobiegowej skrzyni DSG jest nieco słabsza niż w przypadku sześciobiegowej skrzyni DSG. Sporadycznie pojawiają się problemy przy przebiegu powyżej 100 tysięcy km przeciążenia sprzęgła, a także brakuje samej mechatroniki. Należy również zwrócić uwagę na uruchamianie pojazdu bez gazu, gdy kierowca wyłącza hamulec. Występuje zwiększony poślizg, a tym samym przegrzanie przegubów, co negatywnie wpływa na ich żywotność. Podsumowując, należy zachować ostrożność przy tej skrzyni biegów i jeśli pojazd ma przebieg powyżej 100 tysięcy km, należy odpowiednio sprawdzić funkcjonalność skrzyni biegów. Ewentualne naprawy są bardzo drogie. Częściej w pierwszych latach mogą występować problemy z elektroniką pojazdu. Należą do nich np. niedziałający panel klimatyzacji, brak głośnika, problemy z szybą lub składanym lusterkiem, a czasem problemy z silnikiem lub jednostką sterującą ABS, ESP. Stosunkowo częstym problemem Yeti jest korozja powierzchniowa. Nie jest to gorsza jakość zabezpieczenia antykorozyjnego, ale właściwości konstrukcyjne, które powodują korozję powierzchniową. Błotnik jest bardziej odporny na kamienie, ponieważ jest zabezpieczony ochronną przezroczystą folią. Montaż tej folii jest zatem zalecany również na dolną część tylnych drzwi. Rdza pojawia się również na górnej części dachu nad przednią szybą. Sprawca znów rzuca w nią kamieniami. Ponadto korozja występuje na tylnych drzwiach, szczególnie na listwach z boku szyby.
W tym przypadku ciepło rozciąga taśmę, której ostrzejsza krawędź stopniowo uszkadza lakier, co prowadzi do powstania rdzy. Słychać również hałasy z plastików wnętrza, zwłaszcza w pojazdach z większym przebiegiem lub jeśli pojazd jest częściej prowadzony poza asfaltową drogą. Jest też wadliwa klimatyzacja, gdzie sprężarka jest najczęściej wadliwa. Podwozie ma stosunkowo solidną konstrukcję, a lufa występuje głównie w mocnych blokach i barkach po większym przebiegu. Po pierwsze, lufa najprawdopodobniej pojawi się w przednich stabilizatorach poprzecznych, co objawia się dźwiękami w przypadku nierówności. Później hałas pojawia się w tylnym mocnym bloku przedniego barku i dolnej sferze. Luz w tylnej pułapce występuje głównie po 200 tysięcy km. Po pierwsze, pojawia się szczelina w mocnych blokach, co objawia się położeniem tylnych kół podobnym do litery A, a także pogorszeniem właściwości jezdnych, przesuwaniem tyłu przy zmianie kierunku jazdy. Zaleca się również regularne, przynajmniej co 2 lata, wykonywanie geometrii pułapki, w przeciwnym razie może zaciąć się mimośrodowa śruba tylnej osi i konieczna będzie wymiana całego barku. W przypadku modelu 4 iloczyn kartezjański 4, a zwłaszcza pojazdów terenowych, należy liczyć się z mechanicznymi uszkodzeniami podwozia podczas jazdy po trudniejszym terenie, a amortyzatory ulegają szybszemu zużyciu. W przypadku wersji 4 iloczyn kartezjański 4 hałas z tyłu pojazdu może występować na przestrzeni wielu kilometrów. Wynika to z niewyważenia wału odbioru mocy. Zazwyczaj pomaga wymiana tarczy wyważającej, ale czasami konieczna jest wymiana całego wału kardana, co jest droższą naprawą. Pogon 4 iloczyn kartezjański 4 Skoda Yeti. Zaletą Haldexa jest niski koszt serwisu, ponieważ konieczna jest wymiana oleju dopiero po 60 tysięcy km. Zaleca się przestrzeganie interwału serwisowego, aby zapewnić dłuższą żywotność. Podsumowując, system jest oczywiście niezawodny, przy rozsądnej obsłudze Haldex i tylna oś wytrzymają setki tysięcy mil. Skrócenie lub zniszczenie Haldexu może nastąpić na skutek holowania ciężkich przyczep, nadmiernej jazdy terenowej i tym podobne. Na dłuższą metę jazda z nieprawidłowo napompowanymi oponami jest również niewygodna, ponieważ system jest stosunkowo wrażliwy na różnice prędkości poszczególnych kół. Przy zakupie wersji 4 iloczyn kartezjański 4 należy sprawdzić funkcjonalność systemu. Serwis Skoda Yeti. Silniki pierwsze 2 TSI, pierwszy 4 TSI, EA111 i pierwszy 8 TSI mają tak zwany łańcuch bezobsługowy. Silniki diesla mają pasek zębaty, gdzie interwał wymiany zależy od rodzaju silnika i roku produkcji od 180 000 do 210 tysięcy km lub 8 lat. Szczególnie w przypadku częstych podróży po mieście lub lepiej jest wymienić pasek zębaty z osprzętem maksymalnie co 150 tysięcy km.
Olej silnikowy powinien się zmieniać zgodnie ze wskaźnikiem na desce rozdzielczej, który czasami wynosi 20 tysięcy, a czasami do 30 tysięcy kilometrów. Praktyka pokazuje jednak, że szczególnie w przypadku silników wysokoprężnych i benzynowych z wtryskiem bezpośrednim tak długie odstępy czasu prowadzą do zwiększonego osadzania się osadów sadzy, nadmiernego zużycia niektórych podzespołów i późniejszych komplikacji. Dlatego zaleca się przerwanie odstępu i wymianę oleju co 15 tysięcy kilometrów. W przypadku zakupu pojazdu z niejasną przeszłością lub z przebiegiem powyżej 150 tysięcy kilometrów zaleca się to zrobić. Mycie, a w szczególności w przypadku silników TS i również czyszczenie miski olejowej i naczyń ssących pompy oleju. Zatkane naczynia ssące prowadzą do niższego przepływu ciśnienia oleju smarującego, co negatywnie wpływa na działanie hydraulicznego napinacza łańcucha, szybsze naciąganie, a tym samym zwiększone ryzyko poślizgu i uszkodzenia silnika, ograniczoną funkcję hydraulicznego podnoszenia zaworów, przyspieszone zużycie zaworów i głowicy cylindrów, ograniczone smarowanie turbosprężarek i samego silnika, szybsze zużycie.